Uuu, i Zoey, i Mike imponują niezwykłą sprawnością. A szef jakoś nie imponuje celnością.
Wiesz co? Nie trafiłbyś nawet, gdybym... Au!
Milion dolarów zdobywa Zoey!
Brawo, Zoey! Gratuluję!
Broń wystrzeliła przy czyszczeniu.
Spisałaś się, Zoey!
Zasłużyłaś sobie na wygraną.
E, to ze stacji. Tak? Aha. Aha. Dobrze. Jasne. Są zadowoleni i chcą zacząć kolejny sezon z zupełnie nową obsadą. <laughs> A, co się dzieje?
Szefie, jaką maszyną robiłeś fosy?
Szczelinującą.
Ej, czy ty nas przypadkiem nie obrażasz?
Ta maszyna to wiertło hydrauliczne! Nie można go używać na tak małej wyspie, to niebezpieczne!
Czemu? I co się niby może stać?
Wyspa zatonie!